Mało rzeczy mnie tak wkurza, jak to zachowanie Hikaru Nakamury, więc zobaczcie, co się tutaj wydarzyło w mistrzostwach buleciarskich. Więc tak jak widzicie, zostało tutaj zastosowane dosyć agresywne ustawienie przez Nakamurę. Nie stawiając skoczka na F3, zostawia on sobie furtkę do zagrania F4. To oczywiście debiut jest jak najbardziej w porządku, to mnie nie wkurza, wkurzające jest to, co się wydarzyło na koniec tej partii, więc Nihal Sarin wie oczywiście, o co tutaj chodzi, także od razu związuje tego skoczka i plan jest taki, żeby ukąsić, skontratakować w centrum, więc wykorzystując to, że skoczek z C3 ruszać się nie może, no to teraz D5 zostało tutaj przeprowadzone. No i w partii roszadka, goniec E6, wybicie, odbicie, wybicie, odbicie i biały przywalił ruchem F4. Z jednej strony to F4 oczywiście ma sporo sensu, żeby po linii F sobie dalej atakować, albo też, żeby tego piona pchać po prostu dalej. Tego typu koncepcje są jak najbardziej zrozumiałe. Problem z tym F4 jest jedynie taki, że czarny może zrobić tutaj długą roszadę i po prostu ten atak idzie, no można powiedzieć, w pustkę. Natomiast tutaj Nihal Sarin zagrał niezbyt roztropnie. Wiadomo, że to jest bullet, więc dużego rozmyślania to nie było, ale zrobił tutaj krótką roszadę, czym właściwie wchodzi centralnie pod atak przeciwnika, więc no to po prostu śmierdzi niesamowicie. I wydaje mi się, że Hikaru powinien grać tutaj właśnie F5 z planem F6, a jeżeli czarny to zablokuje, no to teraz skoczek G3, skoczek E4, fajna centralizacja i później nawet można pomyśleć, żeby po linii G atakować dalej. Taki skoczek na E4 na placówce, gdzie nie da się go wygonić, taki skoczek to po prostu bestia. Natomiast w partii A3 takie dosyć niemrawe. Nastąpił szach, król oczywiście uciekł, Nihal Sarin wprowadza sobie kolejną figurę do akcji, skoczek się tutaj aktywizuje i faktycznie troszeczkę naokoło, ale doszło do takiej oto sytuacji. I tę strukturę warto, żebyście sobie zapamiętali. W takiej sytuacji biały ma świetne perspektywy do ataku na skrzydle królewskim. I oczywiście, jeżeli my to wiemy, no to Hikaru Nakamura wie to tym bardziej. Z tego też powodu zostało zagrane tutaj hetman G4, czyli od razu biały informuje, że jest tutaj zainteresowany królem rywala. Chociaż ja osobiście trochę bardziej jestem fanem, żeby tutaj piony włączyć do akcji, bo właściwie na tym etapie jest tylko jedna słabość, czyli ten pion z G7, a punkt G7 stosunkowo łatwo jest tutaj zabezpieczyć, także ciężko będzie skonstruować jakiś realny atak. I Nihal Sarin się tutaj aktywizuje, oczywiście szuka własnej gry, więc Hikaru musiał się obronić i teraz hetman C6. Hetman C6, przyznam szczerze, nie do końca rozumiem to zagranie, no bo z jednej strony może chciałby tutaj czarny po prostu tego piona zdobyć, no ale to gołym okiem widać, że wtedy takie związanie po linii C będzie po prostu całkowicie zabójcze, więc no, raczej nie to jest planem. No ale dobra, to jest bullet. W partii hetman H3, czyli gdzieś teraz na punkt H7 zaczyna zerkać Amerykanin, więc skoczek wtrynił się na E2, wieża E1, no i chciałoby się tutaj zbić, no ale nie da rady, ponieważ no okej, tutaj można jeszcze na D3 capnąć, ale to mało. Dwa piony za lekką figurę, dosyć mało w takiej sytuacji. Tym bardziej, że teraz grozi goniec H6 z atakiem na hetmana i z atakiem na punkt G7. Więc dobrze się tutaj Nihal Sarin na to nie zdecydował. I w ogóle Hikaru miał tutaj taki plan dostępny, żeby po biciu na C2 przejść na G3, no i powiedzmy, że skoczek wróci, no to teraz hetman tu i wieża tu. No i okej, pion w plecy, ale ten atak na skrzydle królewskim naprawdę nieźle się rozkręca. I tutaj dosyć istotne jest, żebyście wiedzieli, jaki był format tego meczu. Nie było ustalonej ilości partii, tylko był ustalony czas. Czyli na przykład w pół godziny zawodnicy po prostu grają jedna partia za drugą, jak skończą, grają po prostu kolejną i ile partii zmieszczą w te 30 minut, no to tyle rozegrają. I ważne jest to, że na koniec przewaga musi być dwupunktowa. Czyli dopiero przy dwupunktowej przewadze wygrywa się mecz. I jeżeli jest remis, to wtedy grają 10 dodatkowych partii, no i kto zdobędzie tą dwupunktową przewagę, to wygrywa. Czyli istotne jest tutaj to, że No, grają po prostu partia za partią, nie jest ustalone, że na przykład grają 20 partii. No i patrzcie na to. Hikaru gra tutaj goniec C3. Prawdopodobnie coś mu się tutaj uroiło. No wiadomo, Nihal Sarin powiedział sprawdzę. Wieża C1 i prawdopodobnie Hikaru sobie założył, że przecież po odejściu skoczkiem no to jest bicie z atakiem na hetmana, ale jest tutaj ruch hetman A4 i skoczek jest zabezpieczony, no i po prostu w kolejnym ruchu skoczek idzie na D4 albo idzie na E3, no i pozycja czarnego jest wygrana. Co zabawne, Nihal Sarin to przeoczył i Nihal Sarin zagrał tutaj skoczek E3. I skoczek E3 no, nie jest najlepszym zagraniem, ze względu na to, że można zagrać mimo wszystko goniec D4. No bo jest tutaj atak na hetmana i będzie można tego skoczka skubnąć. Tu pozycja pozostaje w równowadze, bo można poświęcić hetmana i jest ciekawie, no ale faktycznie skoczek E3 było błędem, który Hikaru przeoczył, więc nastąpiło wieża F3, no i tutaj kolejny pionek został przez Sarina spacyfikowany. W ogóle zobaczcie, ile tutaj historii się wydarzyło, a zawodnicy jeszcze 20 sekund ze swoich zegarów nie zużyli. No niemniej wygibasy taktyczne są tutaj kontynuowane. No i do tanga trzeba dwojga. Nihal Sarin też wie, o co chodzi, więc tutaj E4 po biciu następuje oczywiście bicie na F3, więc w partii wieża uciekła. No i teraz naprawdę genialne zagranie wieża E8. Chodzi po prostu o to, żeby oddać jakość. I teraz skoczek jest zabezpieczony, no i oczywiście czarny będzie tutaj polował, żeby przez pole D2 się przebić, żeby tego piona wykorzystać. No skoczek jest przepotężny. Więc w partii hetman H5 nastąpił atak na tę wieżę i w partii zamiast gdzieś tam uciec tą wieżą, żeby ona nie podwisała, no to Nihal Sarin zagrał hetman D7. I tutaj Hikaru pokazał swoje karty, ponieważ nie chodziło o jakieś tam taktyki związane z wieżą na E8, tylko chodziło tutaj o punkt H7. No i teraz w partii H6 i Hikaru poddymia. Goniec bije F6, więc niesamowite komplikacje, ale grozi teraz bicie na H6, no bo pion G7 jest związany. Skoczek zbił na F5, no to skoczek zbił na D3, pion zbił na D3.
No i tutaj nastąpiło wieża F1 z presją na tego skoczka. No ale to był błąd, ponieważ no, w tej sytuacji był taki ruch. I faktycznie ten atak na wieżę jest tutaj niszczący, ponieważ po biciu na D3 jest bicie na E8. Więc w partii wieża F1, no szalona partia, ale zaraz no, dojdzie do naprawdę plugawego zachowania, więc pion zasuwa dalej, bicie na G7, król bije G7, szach, król ewakuacja, pozycja Sarina jest kompletnie wygrana. No i teraz zobaczcie, co się dzieje na zegarku. Wieża z H na F3, no jeszcze Hikaru tutaj wierzga, no ale jest drugi hetman dorabiany, więc właściwie na tym etapie no, należałoby się poddać, tak? Jest tutaj no kompletnie, ale to kompletnie przegrana pozycja. Sarin ma 20 sekund. No myślę, że taką przewagę to nawet ja bym zdążył zrealizować. No wiadomo, jestem strasznie, strasznie wolnym zawodnikiem. No i patrzcie, co robi tutaj Hikaru. H3. W 16 sekund zostało zagrane. Tutaj podstawił Hikaru kolejną kombinację. Bicie, odbicie, bicie, odbicie, widły. 9 sekund na zegarze Hikaru. Bicie na F1. 9 sekund na zegarze Hikaru. No i teraz Nihal Sarin znalazł mata, czyli cyk myk. I Hikaru nie poddał się, nie zrobił ruchu, tylko po prostu czekał, aż mu się skończy czas. I zawsze w takich sytuacjach mam dyskusję z widzami, no bo niektórzy widzowie twierdzą, że wow, że to jest super zachowanie, że tak właśnie bestia z Nowego Jorku chyba powinna robić, że o to właśnie chodzi. Trzeba maksymalizować swoje szanse na zwycięstwo. Czas też jest elementem gry i takie przedłużanie, żeby nie dać przeciwnikowi szansy na odkucie się, to jest bardzo dobre podejście. No bo wiecie, 30 sekund mniej na tym zegarze meczowym, a co za tym idzie, no może jedną partię mniej zagrają. A gdyby Hikaru no, na tym etapie się poddał, no to Nihal Sarin miałby 30 sekund więcej, żeby zagrać jakąś partię, żeby się odkuć. Tylko wiecie, co mnie tutaj wkurza? Bo ja jestem w stanie zrozumieć, naprawdę jestem w stanie zrozumieć, że przykładowo jest wynik 10 do 8 i na zegarze meczowym są 2 minuty, no to wiadomo, jest na styk, jest nerwowo, no to Hikaru tutaj oczywiście chce wygrać, no każdy sportowiec chce wygrać, o to zresztą w szachach chodzi, nie? Więc przedłuża, żeby mieć jak największe szanse na sukces, tylko W tym momencie Hikaru miał 9 punktów przewagi w tym meczu. Hikaru już ten mecz wygrał. Naprawdę nie miało to znaczenia, czy zagrają jeszcze 3 partie, czy zagrają jeszcze 4 partie. Nawet jeżeli Hikaru wszystko by po prostu przerżnął, to i tak wygrałby ten mecz. Więc po cholerę taką pajacerkę robi. I teraz muszę wam pokazać kontrprzykład, mianowicie Speed Chess Championship z 2018 roku. Jan Krzysztof Duda 5 minut do końca meczu, tutaj partie były grane tempem 1 minuta plus 1 sekunda, więc przedłużać można było jeszcze bardziej. Tutaj Duda się krzywi, bo no, przegrał poprzednią partię. No i zauważcie, Griszczuk ma tutaj dwupunktową przewagę, więc komfortowa dosyć sytuacja. Zobaczcie, jakie to były bieda czasy te 5 lat temu. Chess.com robił zbiórkę na nagrody dla zawodników. Tam pamiętam, że chyba 3000, tam nie, czy jak to było, że jakoś 5000 Chess.com wypłacał nagrody i jeszcze była zbiórka na dodatkowe nagrody dla zawodników. No i teraz zobaczcie, tutaj Griszczuk mógł po prostu stopować, mógł przedłużać. Patrzcie, miał tutaj 39 sekund. 39 sekund i normalnie się poddał. No, a nie, tutaj 30 sekund, Duda miał 39. To miał 30 sekund, 30 sekund z zegara mógł tutaj spalić, ale się zachował elegancko, normalnie grał, doszło do kolejnej partii. No i tutaj zauważcie, że Jan Krzysztof Duda złapał naprawdę zarąbiste flow i po raz kolejny zniszczył tutaj Griszczuka. No ale znowu Griszczuk mógł przedłużać i zauważcie, że gdyby przedłużał tamte 30 sekund, no i jeszcze tutaj te kolejne 15, no to może by mu się udało zbić ten zegar meczowy do zera, ale to nie nastąpiło i normalnie Jan Krzysztof Duda wyrównał, rozpoczęła się kolejna partia, no i tę kolejną partię Jan Krzysztof Duda wygrał i finalnie wyeliminował Griszczuka ze Speed Chess Championship. Więc tutaj Griszczuk zachował się, no można powiedzieć, elegancko, jak była totalnie przegrana, się poddawał. No i to sprawiło, że finalnie ten mecz przegrał. Znaczy, no przegrał, bo Duda grał dobrze, ale no wiecie, Duda miał czas, żeby się wykazać, gdyby przez ostatnie 5-6 partii Griszczuk kasował każdą sekundę w przegranych pozycjach, przedłużał jak tylko może, no to prawdopodobnie w tym meczu by zwyciężył. Więc są dwie strony tego medalu. Ja osobiście nie jestem fanem tego przedłużania w takich nerwowych sytuacjach, ale to jestem w stanie zrozumieć. Ale no, czekanie 30 sekund, aż ci się skończy czas na zegarze, kiedy wygrywasz 9 punktami, więc już mecz masz totalnie wygrany, no to tego nie jestem w stanie zrozumieć. Także cóż, dajcie znać, czy też spotykaliście się z zawodnikami, którzy przedłużają, zanim się poddają. No u Hikaru Nakamury naprawdę to zachowanie było dosyć wkurzające z perspektywy kibica, szczególnie w totalnie, ale to totalnie wygranych dla niego meczach.